Cześć, witam Was wszystkich bardzo gorąco. Zapraszam do ćwiczeń na górne części ciała, ramiona, plecy, ręce, trochę tego będzie, w połączeniu z ćwiczeniami cardio. Ja będę używała skakanki, więc polecam skakankę oczywiście, preferuję skakankę, ale jeżeli nie macie skakanki, czy nie umiecie skakać, próbujcie! Jeżeli nie, możecie biec w miejscu, robić pajacyki, cokolwiek, Wasz wybór. Ja używam ciężarki średnie, używajcie jakie chcecie. Jeżeli chcecie używać ciężkie, możecie używać ciężkie, będziecie to robić wolniej i oczywiście zrobicie mniej powtórzeń, ale nie ma to takiego znaczenia, ponieważ te ćwiczenia będziemy wykonywać na czas. Zapraszam. Bierzemy ciężarki, ręce do boku i wyciskamy do góry. Pięknie. Kolanka leciutko gięte są, biodra do przodu, plecy prosto, oczywiście klatka piersiowa do góry, broda na dół, patrzymy się przed siebie albo na mnie <laughs> i wyciskamy do góry. Super. Starajcie się sięgnąć wysoko. Tak jest. I jeszcze parę razy. Narzucacie swoje własne tempo. W zależności od wagi ciężarków oczywiście. Ok, skakanka. Pierwsza rundka, więc chciałabym, abyście skakali powoli, ostrożnie, delikatnie, powolutku. Kolana są leciutko zgięte, ale pamiętajcie o tym, jak chcecie. Taka w ramach rozgrzewki. Pierwsza rundka, aby rozgrzać nóżki troszeczkę. Dobrze. Bierzemy ciężarki. Stajemy w leciutkim rozkroku. Kolana lekko zgięte, plecy prosto, klatka piersiowa do góry. Ręce są przed nami z ciężarkami i do góry ręce. Bardzo powoli. Kontrolujemy ruchy do góry i na dół, abyście nie wyrzucali ciężarków, ani nie zrzucali ich na dół. Świetnie. Plecki prosto. Ok. Łapiemy się za skakankę. I tym razem dwie stopy skaczą. Czyli bardzo delikatnie, ale razem stópki. Tak jest. W dalszym ciągu nic ciężkiego. Ok. Ciężarki. Lekki rozkrok, kolana zgięte, plecy prosto, pochylamy się do przodu, ręce prościutkie i łokcie do góry. Świetnie, patrzymy się prosto przed siebie. Plecki prosto, nie zadzieramy głowy do góry.
I starajcie się ciężarki opuścić troszeczkę niżej, żeby zasięg ruchu był taki duży. Tak jest, także sięgamy nisko i łokcie wysoko. Ok. Skakaneczka i skaczemy. Tym razem chciałabym, abyście poskakali trochę na jednej nodze. I zmiana, druga noga. Ok, i robimy zmianę. Pierwsza noga i zmiana. A cóż, następnym razem skończymy. Ok, bicepsiki, plecki prosto, kolana lekko zgięte i do góry. Powolutku, nawet jeżeli macie lekkie ciężarki, w dalszym ciągu kontrolujemy ćwiczenie. Staram się trzymać ręce. Nie chcę być za sztywno, ale żeby nimi za bardzo nie ruszać. Tak jest. Bardzo ładnie, jeszcze parę razy. Okej, i skakanka. Gotowi? I do boju. Dobra, teraz przyspieszamy trochę tempo. Skaczcie jak chcecie, byle trochę szybciej. No, może jeszcze troszeczkę szybciej poproszę. Nie pełną parą, ale trochę szybciej. A cóż, jakieś krótkie te rundy, nie? Dobra, pochylamy się do przodu, ręce, łokcie do siebie, ciężarki przed sobą i wypychamy do tyłu. Czyli prostujemy powolutku ręce, nie za szybko, kontrolujemy i zatrzymajcie się je zatrzymać, starajcie się je zatrzymać na ułamek sekundy. Pam, u góry. Nie za wysoko. Tak jest. Jeszcze kilka razy. Ostrożnie. Okej. Dobra, skakanka. Co byście powiedzieli na kolanka wysoko? <laughs> I know. Troszeczkę wyżej. Jesteśmy już prawie w połowie ćwiczeń, więc nie możemy się ociągać. Wyżej nóżki. Tak jest. Okej. Ciężarki. Ręce na bok i do góry. Wyciskamy do góry. Powolutku. Sprawdźcie plecy, czy są proste. Kolanka lekko zgięte i bioderka do przodu. I nic więcej nie mam do powiedzenia. Teraz. <laughs> Ok. Skakanka. I skaczemy. Albo kolana do góry, albo szybko. Albo jedno i drugie. Ściągamy brzuszek. Ach. Krótkie te rundy, krótkie, krótkie, krótkie. Okej, dobra. Ręce do boku, proste, ręce proste. I na bok. Podnosimy ciężarki na bok. W tych ćwiczeniach nie za wysoko. Wysokość ramion. Mniej więcej coś takiego. Powolutku. Super. Rozgrzani trochę? Ja się trochę rozgrzałam. <laughs> O to chodzi, dobrze. Chyba od słońca. Okej. Skakankę. I dwie stópki naraz skaczą, tylko szybko. Szybciutko, pam, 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 jak szybko możecie. Liczcie podskoki. Okej. Dobra. Pochylamy się do przodu z ciężarkami. Tym razem łokcie do boku, do góry i w bok. Powolutku. Starajcie się opuszczać powoli i sięgamy niziutko. Tak jest. Super Wam idzie. Nie poddajemy się. Ok. Bierzemy się za skakankę. Mi się zwija skakanka. Dzisiaj. Ok. Kolana do góry. Wyżej troszeczkę poproszę. I szybciej. Tak jest. To się nazywa ćwiczenie. Dobra, stajemy prosto z ciężarkami. Ręce do boku i bicepsy, z tym, że ręce są z boku. Starajcie się trzymać je troszkę sztywniej, nie za sztywno, ale aby rękami nie ruszać na wszystkie strony. Okej. Tak jest. Spleć plecy prościutko. Zróbmy jeszcze kilka razy. I skakanka. <laughs> Tak jest. Dobra.
W dalszym ciągu kolanka wysoko, trochę wyżej i trochę szybciej. I jeszcze szybciej, jeszcze wyżej. Dacie radę, nie poddajcie się, już prawie koniec. Ok. Ciężarki razem. Nad głową, nad głową. Zginamy tylko łokcie. Także zginamy, prostujemy, zginamy, prostujecie. Starajcie się rękami za bardzo nie ruszać. Łokcie trzymać blisko głowy, nie za szeroko. I powolutku i ostrożnie. Okej. Dobrze, kochani, ostatnia rundka. Ostatnie 20 czy 30 sekund. Dajemy z siebie wszystko. Pełną parą. Okej. Jak się do tej pory oszczędzaliście? Trudno. Szybciej! Za to moje gadanie odbijam. Dobra. Nie będę was zamęczać. Okej. Dziękuję wam wszystkim za uwagę, za ćwiczenia. Rozgrzani? Mam nadzieję. Jeszcze raz dziękuję i do usłyszenia następnym razem.